A więc obiecany filmik o maszynce do wiązania kokardek. <laughs> To jest cała maszynka. Maszynka składa się z podstawy, z otworkami. Dzięki otworkom regulujemy sobie odległość między patyczkami, które wkręcamy w podstawę, żeby uzyskać odpowiedni rozmiar. Na przykład ja teraz pokażę, jak się kręci dużą kokardkę. Jak się kręci, jak się zawiązuje, jak jest instruktaż działania. Żeby było prościej, pokażę to na szerokiej tasiemce. Mi się najwygodniej zaczyna od prawej strony. Ok. Więc tak, to będzie nasz początek. Przekładamy za drugą, za drugim patyczkiem, zawracamy, krzyżujemy. Teraz przekładamy całą tasiemkę pod spodem i nad. I na koniec przekładamy przez ten słupek, który nam się zrobił, przez środek. I wszystko ściągamy. Tutaj się jakaś nitka popruła i troszeczkę utrudniła całą pracę. Ogólnie na koniec ściągamy kokardkę taką, jaka chcemy, żeby była. Możemy sobie wyregulować jej środek, ściągnąć mocniej lub mniej. Moja kokardka jest taka. Na koniec obcinamy sobie brzegi. I żeby zabezpieczyć kokardkę, musimy ją przytopić, musimy przytopić te końcówki e, przy sieczce i najlepiej wpuścić tutaj w supełek kropelkę kleju typu Magic lub Wikol, żeby się nie rozwiązywała. Oto cała yy, sprawa z maszynką do wiązania kokardek. Jeżeli chcemy robić z cienkiej tasiemki, tutaj y, tasiemka o szerokości sześciu milimetrów, to wiadomo, że musimy sobie skrócić y, tę odległość. No na przykład o taką. I znowuż powtarzamy. Od prawej strony ja sobie robię. Z tyłu przekładamy pod spodem, nad i jeszcze raz.
O, coś tutaj przekładamy. Powstaje nam supełek. Supełek regulujemy tak, żeby trafił na środek. Kiedy jest na środku, najmocno ściągamy. I kokardka jest gotowa. Teraz tylko ją obetniemy, jak poprzedniczkę. I przytopimy boki. Koniec.